Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie Kultury realizowany przez Miejski Dom Kultury w Częstochowie. Dziś korzystamy z gościnności Ośrodka Promocji Kultury Gaude Mater, gdzie realizujemy ten materiał. No i muszę Państwu powiedzieć, że mam lekką tremę, dlatego bo e, to jest chyba, no nie wiem, może trzecia osoba, może czwarta w tym kilkuletnim cyklu, e, która e, zajmuje się poezją. Gościem moim i Państwa z prawdziwą przyjemnością Beata Brodowicz Szymanek. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
<laughs> Kolorowy ptak, jak Państwo widzicie. <laughs> Z tą poezją to ja mam zawsze problem, powiem Ci. Znaczy, tak, no to dobrze, to jak mamy razem problem, to może go rozwiążemy.
To zupełnie tak samo jak ja.
Ale zanim w ogóle zaczniemy, porozmawiamy o Twoim pisaniu, no to jest cykl, który ma za zadanie przybliżyć, pokazać jak gdyby sylwetkę ludzi, którzy robią fajne rzeczy w tym mieście czy regionie. Więc no muszą paść też takie pytania, które zawsze padają. Częstochowianka ty jesteś, czy ty tak, ale nie, nie, że któreś pokolenie z kolei.
Ja tak. Nie, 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 nie. Moi rodzice tutaj przyszli y, pracować z nakazu pracy.
Aha, to tak jak moi rodzice też, bo ja mam całą rodzinę z Sandomierza i skończyli szkołę i dostali nakaz pracy, że mają przyjechać tu i pracować.
Mhm.
To były takie czasy, nie?
Tak. U mnie to była dłuższa historia, ale no.
Tak. No, a czym się zajmowali? Co robili w ogóle?
Y, co robili moi rodzice?
No.
No to y, ja tu sobie zrobiłam ściągę, naprawdę mam bardzo dużo informacji dzięki tobie <laughs> zdobyłam o swoich rodzicach na nowo.
A widzisz, czyli się przygotowałaś.
Tak.
No.
Y, troszeczkę o tych moich przodkach, o mamie, tacie.
Mm.
Ja teraz zmienię trochę.
No dobrze.
Im, tak, bo muszę, muszę zmienić oczy.
No.
I yy, znaczy, czym się, słuchaj, mój tata pięćdziesiąt lat pracował w zakładzie energetycznym Częstochowa.
Mhm.
Przyszedł tutaj z nakazu pracy po Politechnice Łódzkiej, po Wydziale Elektrycznym. Ale ja mam tutaj taką fajną historię o tych moich rodzicach.
Mhm.
I y, jeżeli by się udało, to ja bym tak korzystała sobie z tej ściągi.
Dobrze, ale króciutko, bo im dłuższy wywiad, tym mniej ludzi ogląda.
Aha, rozumiem. No to dobrze.
Także swoimi słowami, nie ma co.
No to w takim... Dobrze. No to w takim razie y, mama moja y, pochodziła z Kutna.
Mhm.
Y, ze strony tam pradziadków były jakieś korzenie szlacheckie. Y, mój pradziadek y, pracował, na, y, oj, y, dziadek mojej mamy pracował na kolei wiedeńskiej.
O proszę, to dobrą pracę miał.
Tak, pradziadek. No ale też mieli tam jak, jakąś ziemię, no takie tam rzeczy.
Mhm.
<laughs> Oprócz tego, ale mój dziadek już, czyli ojciec mojej mamy, nie pracował na kolei, miał, prowadził jakieś interesy, przed wojną miał już małą maturę.
Mhm.
I nawet było tak, że pracował gdzieś tam w ministerstwie w Warszawie. Bardzo dobrze znał język niemiecki. Niestety nie wiem, w jakim dziale w tym ministerstwie, o co on się tam otarł.
Mhm. No ale był wykształcony, jak na tamte czasy, ma, mała matura to było naprawdę już dużo, tym bardziej, że...
Tak, tak, tak. Babcia miała z kolei sześć klas szkoły podstawowej skończonej, no i przyszła z wianem i była przy mężu przed wojną.
Mhm. No tak.
Oni mieli piękny dom koło dworca w Kutnie.
Mhm.
No i takie to były czasy.
Tam mieszkali.
Futra, kapelusze, o.
Futra kapelusze.
<laughs>
Powiedz mi, no bo ja rozumiem, że pretekstem do naszej rozmowy tak naprawdę to jest to, że ja może pokażę, proszę Państwa, że może do tej kamery pokażę, nie wiem, czy ona po, pojawiła się kolejna publikacja, o, tak będzie ładnie tutaj, prawda, nasza bohaterka i, i, <laughs> i tomik poezji. To jest tak, że, bo ty piszesz od wielu, wielu lat.
Tak, odkąd pamiętam, odkąd zaczęłam pisać w szóstej klasie.
Mhm. A debiut taki, debiut taki, wiesz, no wydawniczy, że twoje wiersze ujrzały światło dzienne i mogli je ludzie przeczytać, to był który rok?
To był y, być może dziewięćdziesiąty pierwszy albo drugi rok, nie wiem, albo może piąty, jeżeli chodzi o publikację prasową.
Mhm.
Natomiast w, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku y, pani profesor y, Maria Nasińska poznała mnie z Ludmiłą Mariańską, która wówczas była prezesem Stowarzyszenia Pisarzy Polskich.
Mhm. O proszę.
I pani Ludmiła Mariańska zabrała kilka moich wierszy do drugiego programu Polskiego Radia i one były recytowane przez Olgę Sawicką w miniaturze poetyckiej.
Mhm.
No to taka publikacja w mediach.
Ja rozumiem, że to jest twoja pasja, potrzeba realizacji, spełnienia się.
Tak.
Osobiście nie znam żadnego poety ani żadnej poetki, która by ze swojego pisania utrzymywała się i miała chleb.
Nie, to jest, to jest niemożliwe.
Nie jest niemożliwe. No i właśnie chciałem, przepraszam, tak wchodzę w zdanie, ale co, co, co na co dzień robisz, żeby zapłacić czynsz, prąd, gaz?
Mhm.
Jeżeli mogę cię o taką rzecz zapytać, czy, czym się zajmujesz, czy zajmowałaś, wiesz, co jest twoją profesją?
Mhm. Pracuję od trzydziestu lat w Zespole Szkół Specjalnych numer dwadzieścia trzy w Częstochowie. Od początku y, uczę tam plastyki, mam zajęcia rozwijające kreatywność.
Mhm. Mhm. O, proszę. To mamy wspólnych znajomych.
Tak, tak.
<laughs>
I, no i oczywiście rewalidacja, no bo to wiadomo, że trzeba być specjalistą od wszystkiego.
Tak. Mhm. E, To jest tak, że em, cały czas piszesz, a bardzo rzadko wydajesz, czy to jest na zasadzie, że masz, nie wiem, kilka lat przerwy i wracasz do tego? Jak, y, mam na myśli ten cały twój proces twórczy, jak to mniej więcej u ciebie wygląda?
Mhm. To jest tak, że wiersze pojawiają się z jakichś obserwacji, z nagromadzonych emocji. Ja czasami myślę, że jest to też swego rodzaju autoterapia.
Mhm.
Że to jest takie, nie wiem, no to przychodzi mi do głowy i ja muszę to zapisać.
Mhm.
Jeżeli nie mam nic pod ręką, żebym mogła to zapisać, no to myśli są ulotne.
Mhm. Mhm. E,
Ale często jest tak, że wpadam w jakiś taki trans i te, te wiersze mi tak wyskakują jeden po drugim w tym samym, tego samego <laughs> wieczoru, mniej więcej o tej samej godzinie, albo niewielka różnica jest.
I piszesz. Mhm. Mhm. Em, Ja odrobiłem e, pracę domową i em, poczytałem sobie troszeczkę tej twojej poezji. E, I m, e, absolutnie nie jestem krytykiem literackim, ja, e, absolutnie się za takiego nie uważam. Natomiast em, dużo w tych wierszach jest jednak przemijania.
Tak.
Bo one nie są, e, to nie jest poezja, e, op- mm, może nie tyle, znaczy nie jest, e, e, to jest oczywiście moje zdanie, ja odebrałem, że to nie jest poezja optymistyczna, e, tylko to jest taka raczej bardziej poezja refleksyjna.
Mhm. Jest to poezja refleksyjna, to znaczy zdarzają się też jakieś weselsze kawałki.
Mhm.
Yy, na przykład taki, taki bardzo miniaturkowy. Zdrada weszła między tych dwoje. Wsunęła zimne stopy do łóżka, między nogi, na paluszkach. To jest no, taki żarcik.
Mhm.
No, no, zdarza się też, że albo jak piszę, no nie znam go na pamięć, ale unoś się w powietrzu.
Mhm. Mhm.
Nierozumne rzuć na wiatr, niech pofrunie. To jest, to jest radosne.
Mhm. No jest.
Bywa, ale, ale większość jest refleksyjna.
E, Większość. Em, y, Też e, zauważyłem, że em, dedykujesz wiersze e, poszczególnym osobom. Jak e, piszesz, to jest tak, że ktoś cię tak inspiruje e, swoją osobowością, że, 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 że chcesz mu poświęcić wiersz?
Tak. Tak. Albo jest to...
Czyli ta, ale i on jest napisany specjalnie dla tej osoby?
Yy, to znaczy, to na przykład yy, jest taki wiersz yy, Przyjaciele, który de- zadedykowałam yy, Maćkowi Kędziorze, ale dlatego, że napisałam ten wiersz po tym, jak zmarł Maciek, po pogrzebie Maćka.
Nie. No właśnie. Mhm. Mhm.
Ale na ten wiersz złożyły się odejścia wielu y, wcześniej y, kolegów y, ze Stowarzyszenia Środowisk Twórczych w Częstochowie, z którymi byłam związana y, pod koń- na początku lat dziewięćdziesiątych, pod koniec osiemdziesiątych, jak jeszcze spotykaliśmy się z tyłu Filharmonii tam na dole.
Twórczych, tak. Tak, na dole. To było bardzo prężne towarzystwo.
Tak, ja byłam tam bardzo młodą osobą, jeszcze studentką, później młodą mężatką i wszyscy właśnie byli ode mnie starsi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ja później wymyśl-, ale byliśmy wszyscy na ty. I ja później wymyśliłam coś takiego, że po trzydziestce wszyscy są w naszym wieku, że później już zatracają się te tak, granice.
Czy te różnice. E, Czy poezja to jest e, jedyna forma, w której się spełniasz, realizujesz, czy jeszcze uprawiasz jakieś inne dziedziny sztuki?
To znaczy zdarza mi się, że coś sobie maluję, rysuję, ale ostatnio bardzo rzadko, bo tak, jak pracuję w szkole, no to wiadomo, że realizuję się chcąc, nie chcąc poprzez pracę z dziećmi.
Mhm. Mhm. Tak.
No, zdarzyło mi się zrobić w czasie pandemii kolaż do jednej z legend częstochowskich i tak ad hoc wysłałam do, do Regionalnego Ośrodka Kultury i ten mój kolaż, zapomniałam y, tytułu tej legendy, ale zdobył trzecie miejsce na przykład.
Kultura? Mhm. No proszę.
Także i to był taki pierwszy sukces y, plastyczny, mój osobisty, a nie razem z dzieciakami, bo dzieciaki moje wygrywały konkursy plastyczne na równi czasami z dziećmi w normie.
Mhm. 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 E, powiedz mi, e, jeżeli ktoś chciałby zapoznać się e, i poczytać te twoje wiersze, to czy jest jakaś w ogóle możliwość nabycia tego tomiku, gdzie można go ewentualnie znaleźć? Czy, naj, czy najlepiej się z tobą skontaktować?
Tak.
Jak to jest?
To jest tak, że właściwie ten tomik będzie był i będzie dostępny tylko w czasie chyba spotkań autorskich. Dlatego, że on został wydany w stu egzemplarzach.
Mhm. Mhm.
Ja w tej chwili dodrukowałam dwieście egzemplarzy.
Mhm. No dobrze, a tak jest.
I, a te sto roz, rozeszło się prawie jak, jak bułeczki.
Rozeszło, tak.
Zostało mi kilka egzemplarzy z tamtego wydania.
Mhm. Spotkania autorskie masz w ogóle w planie? W takim razie może możemy coś powiedzieć, że na przykład, nie wiem, będzie, planujesz?
Jeszcze, jeszcze na razie mi się marzy.
Jeszcze nie. Marzy, rozumiem.
Marzy. Miałam spotkanie autorskie już w ratuszu z Basią Strzelbicką.
Czyli w... Mhm.
Drugie spotkanie autorskie miałam całkiem niedawno w galerii For Art.
Mhm.
Ale ma, marzy mi się tak, ponieważ pierwszy tomik, mimo że wyszedł tam w tysiącu czy w dwóch tysiącach egzemplarzy, właściwie został rozdany,
Mhm.
mało znany jest i go nie promowałam, wychowywałam dziecko, studiowałam non-stop coś, <laughs> pracowałam, osiągałam sukcesy w pracy, więc yy, trochę czasu minęło i mnie się tak marzy.
Tak, tak, tak. Tak.
Kiedyś przechodziłam, we Wro- bo mój syn mieszka we Wrocławiu, przechodziłam, byłam, weszłam w jakąś uliczkę, a tam dom muzyki i poezji. I na przykład tam bym chciała.
Mhm. Zrobić.
Albo na przykład y, może zainteresuje dwór Artusa w Gdańsku.
W Gdańsku, tak.
A dlaczego nie? Y, tak sobie po prostu marzę, jak będę w tych miastach i znajdę takie miejsca, gdzie ktoś by chciał zrobić ze mną spotkanie, to będę na nie otwarta.
Poplotkujmy.
Mhm.
E, mm, Jedzenie interesuje mnie, kulinaria. Lubisz gotować, czy raczej nie?
Nie.
Nie lubisz.
Nie.
A lubisz w ogóle jeść? Jedzenie y, jest dla ciebie ważnym elementem w życiu, czy jest tylko zwykłym takim dodatkiem?
Yy, właściwie tak została, moja mama była, maturę zrobiła w technikum gastronomicznym w Łowiczu i była technologiem żywienia, więc naprawdę gotowała fantastycznie.
Mhm. Mhm.
I ja potrafię gotować, ale mam tak zdolnego męża, że ja nie muszę.
A, widzisz.
Ja mu mówiłam, że on to robi doskonale, lepiej ode mnie.
Dobrze. Super. Super rozwiązanie.
Jak jesteśmy razem, to on gotuje.
No dobrze, ale e, Beatko, jeżeli...
I jem wszystko, co gotuje.
No dobrze, ale jeżeli ktoś chciałby zaprosić cię na kolację, to y, co powinien podać, żebyś miała frajdę?
No, myślę, że dużo, że jakąś dobrą sałatkę,
Mhm.
mogą to być krewetki, może to być jakieś mięsko, bo mięsko też jem, jak najbardziej, jem wszystko.
Nie wiem, mhm.
A w tej chwili, będąc na urlopie dla poratowania zdrowia, to jestem Beata Brodowicz Szymanek, po mężu dojada <laughs> albo po tacie dojada.
Okay. Muzyka.
Muzyka. Uwielbiam poezję śpiewaną, na której się wychowałam. W ogóle przecież wychowałam się na programie trzecim Polskiego Radia, jak my wszyscy, na Trójce, na, tam, znaczy na sześćdziesiąt minut na godzinę, na powtórce z rozrywki.
Mhm. No tak. Tak.
Yy, oczywiście uwielbiam całą muzykę lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, bo to moja młodość, ale ta poezja śpiewana jest mi bardzo, bardzo bliska. Ja nigdy z niej nie wyrosłam. Nigdy nie wyrosłam na przykład ze Starego Dobrego Małżeństwa, z Kaczmarskiego i, i innych osób.
Mhm. Małżeństwa, tak. Mhm. Poza muzyką bardzo istotna jest treść, prawda? Że nie śpiewamy od Maryny, tylko że ta piosenka coś, nie, nie jakieś przesłanie.
Tak, dla mnie właśnie ma, tak, tak, ma jakieś, niesie też jakieś przesłanie ze sobą. Po, poza tym y, poezja śpiewana, myślę, że w ogóle poezja i muzyka pozwala nam y, ukoić duszę, jakoś uspokoić nerwy.
Mhm. Tak.
Można, można naprawdę sobie wiele...
No, uśmiechnąć się czasami nawet, prawda?
Tak, tak, tak.
No dobrze, będziemy powoli kończyć, dlatego, bo im dłuższy wywiad, tym słabsza oglądalność, a mnie zależy, żeby...
Ojej, szkoda, bo, bo
Słuchaj, no wywiad rzeka to może następnym razem, bo formuła jest taka, jaka jest.
fajnie. Powiedziałam tylko o mamie, a tak naprawdę więcej wiem o tacie, ale nie szkodzi.
No. Czego życzyć już tak na koniec tobie?
Yy, zdrowia, zdrowia.
Zdrowia na pewno. Mhm.
Yy, ja bardzo bym chciała, żeby wrócił pokój na świecie.
Mhm.
Życzę wszystkiego dobrego Ukrainie i ludziom z Ukrainy. I właściwie uświadomiłam sobie, że mam gdzie mieszkać, mam pracę, mam swoją pasję, jedną, drugą.
I właściwie jestem szczęśliwa.
To może inaczej tak, życzę zdrowia. Życzę, żeby ten pokój nie tylko tobie, ale sobie i nam wszystkim jak najszybciej zagościł u naszych sąsiadów. No i gratuluję ci, że jesteś szczęśliwa, <laughs> bo ja też się taki czuję. Proszę Państwa, gościem moim i Państwa Beata Brodowicz Szymanek, pedagog, poetka i w pełnym tego słowa znaczeniu mówię. Poza tym, no cóż, kolorowy ptak Częstochowy, jakby nie patrzeć, przesympatyczna osoba. Bardzo dziękuję za to spotkanie i tu machamy.
Dziękuję bardzo za zaproszenie i dziękuję Państwu serdecznie za uwagę.
Kochani, no, no trzymajcie się, kochani. Pozdrawiamy. Pa, pa.